Na początek. Jestem przedsiębiorcą, a w zasadzie już nie, bo z końcem sierpnia pożegnałam się z tą działalnością, ale bardziej chciałabym dzisiaj odezwać się do Was jako mama dwójki dzieci. Wiem, że są tacy, którzy mają ich więcej i też są przedsiębiorcami, więc wiele nas łączy. 12 marca prowadziłam warsztaty dla jednej z klas podstawówki lokalnej w Radomiu. Wychowawca tej klasy siedział w rogu z telefonem i nerwowo patrzył na wiadomości, które miały nadejść o informacji z Sejmu, dokładnie o tym, czy szkoły zostaną zamknięte, czy też nie. Okazało się po godzinie, że dzieciaki nie wrócą już do szkoły, że mimo tego, że mieliśmy 300 czy 400 chorych w całej Polsce zdiagnozowanych, szkoły zostaną zamknięte. Dzieci początkowo oczywiście radośnie wróciły do swoich domów. Ja pojechałam po własne dzieci do szkoły. Po drodze mijałam szaleństwo zakupowe, ryż, drożdże, mąka. Sami wiecie, jak to było na początku pod supermarketami. Wszyscy daliśmy się temu nabrać. Prawda jest taka, że przez pierwsze 2 tygodnie każdy z nas marzył, żeby odpocząć, natomiast w domu mieliśmy totalne szaleństwo, połączenie własnej pracy zdalnej z zdalnym nauczaniem, które wtedy wyglądało jak praca domowa. Wszyscy rodzice, których znam, mówili jednym głosem, że nienawidzili wtedy swoich dzieci, a ich dzieci nienawidziły ich, że nigdy nie przeżyli gorszych etapów rozwojowych czy w momencie wychowawczym razem ze swoimi dziećmi, bo po prostu nie dawali rady. Stres, który wtedy przeżywaliśmy wszyscy łącznie z naszymi dziećmi,